Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Zastanawiałem się, jak to ugryźć, bo taka wzmianka, wzmianka, no bo tyle tego dookoła różnych historii politycy, w polityce się dzieje, w naszej, światowej, a tu taka drobniutka wzmianka o księdzu Darku, który po Jaworznie chodził i po kolędzie chodził, chociaż ma zarzuty pedofilskie. Dzień dobry, panie Baco.
Hej!
Rumuński Baca do nas przybył i on mnie wyręczy, jeżeli państwo pozwolą. Dawno pana nie było, panie Baco.
Ja, bo ja,
No zapraszam, co, nie, proszę nie gadać. Proszę nie gadać, tylko wykonać.
ja chciał tylko powiedzieć, że, że będziemy z moim kolegą Juhasem, Chujasem będziemy śpiewać. Ty masz tu cytać, jest kartka, masz kartkę i będziesz cytał hej. Dobra, będziesz śpiewał. No to gramy.
Zapraszamy. Hej, chodzi se ksiądz Darek, zwolna i ostrożnie. Hej, Darek po kolędzie, chodzi po Jaworznie. Hej, czyni swą posługę i ma czarną młodzież. Hej, nie powinien chodzić, bo zbyt lubi młodzież. Hej, mo zarzutów dziewięć i wiadomo za co. Hej, lubi molestować, taki to ladaco. Brak powołań, a każą po domach się szwendać. Hej, trzeba wzmóc obsadę, kiedy jest kolenda. Hej, zachowajcie czujność, starzy głównie młodzi. Hej, mogą przyjść i do was, bo nie ma kto chodzić. Hej. Trafnie, trafnie. Dziękujemy bardzo góralskiemu Bacy. Rzeczywiście utwór wykonany w trosce o, no, o spadek powołań. A jak wiemy, i w kościele, i w naszej reprezentacji piłkarskiej z tym kłopot. Proszę Państwa, kartka z kalendarza dwudziestego czwartego stycznia jest i, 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 i piątek, i imieniny obchodzą Felicjan, Rafał i Tymoteusz, a także Babilas, o, tego nie znałem, Chwalibok, Franciszek Salezy, Ksenia, Milena, Mirogniew, Urban, Teodor i Wera. Wszystkiego najlepszego, rzecz jasna, jak zwykleż, i nietypowe świętaż, Międzynarodowy Dzień Edukacji oraz Dzień Wiedzy o Zespole Möbiusa. Möbius. Y, y. Przysłowie to ten od wstęgi takiej, nie?
Przysłowie na dziś na świętego Tymoteusza: trzeba ci szap- czapki, nie kapelusza. No tak. No tak, bo kto w kapeluszu, mało już. Jan Twardowski jest autorem cytatu dnia. Jeżeli kochasz, czas zawsze odnajdziesz, nie mając nawet ani jednej chwili. My mamy jeszcze chwilkę, żeby pochylić się nad grą półsłówek, ponieważ dzisiaj dostarczył ją niezrównany Darek Rybak. Darku, w ogóle już mi się kończą te twoje rzeczy, więc do roboty. Dzisiaj będzie kupczenie w durnej chacie. No tak, tak, tam najwięcej tego jest, jak wiemy, sądząc po pogłowiu. Kłaniam się Państwu serdecznie, do zobaczenia, do jutra.